Cześć, Michał, pogotowie odkleszczowe.pl, witam wszystkich w nowym roku i też przy okazji w tym nowym roku wszystkim życzę szybkiego powrotu do zdrowia. Jeżeli mowa, kochani, o powrocie do zdrowia, warto wiedzieć, jak można do niego wrócić, czyli co możemy zrobić, jakie metody są dostępne. Myślę, że warto o tym posłuchać. Powiem Wam ze swojego doświadczenia, praktycznie wszystkie te metody terapii, leczenia ja przeszedłem. Punkt pierwszy. Leczenie IDSA, czyli leczenie lekarzy chorób zakaźnych. IDSA, Towarzystwo Lekarzy Chorób Zakaźnych, czyli to, co w Polsce jest standardem od 20-25 lat, czyli coś, co mamy dostępne od wielu, wielu lat. Dostępne też jest na system NFZ, jeżeli chodzi o diagnostykę. Dwa testy, test ELISA, test Western Blot, średnio skuteczne, ale są dostępne za darmo, możecie z nich skorzystać ze skierowania. To jest diagnostyka, która obejmuje tylko boreliozę, to jest leczenie, które obejmuje tylko boreliozę. Nie spotkałem przypadku, żeby któryś z lekarzy chorób zakaźnych sugerował współzakażenia bartonellą, babesiozą, kazał diagnozować ludzi w tym kierunku. Raczej skupiamy się na boreliozie, jest podawany jeden antybiotyk, z reguły jest to tetracyklina, czyli doksycyklina, przez okres od 21 do 30 dni. W szczególnych przypadkach, przy nasilonych objawach neurologicznych, trafiacie do szpitala, tam jest zrobiona obligatoryjnie punkcja lędźwiowo-krzyżowa, tam macie podawany ceftriakson, tartiakson, biotrakson, któryś z tych trzech antybiotyków, również od 21 do 30 dni. Jeżeli chodzi o skuteczność takiego leczenia, jest, można powiedzieć, słaba poprzez, nie wiem, napływ ludzi na fora po takim leczeniu, komunikacja, że po prostu kończą leczenie nadal z objawami. Różny jest feedback od lekarzy, słuchajcie, ile lekarzy, taki feedback, ale co jest niefajne, to to, że kończą leczenie z objawami. Punkt drugi, leczenie ILADS, leczenie, które uwzględnia nie tylko boreliozę, ale także zakażenia towarzyszące, współzakażenia, tak zwane koinfekcje, czyli Bartonella, babesioza, mykoplazma, chlamydia, yersinia, toksoplazmoza, anaplazma i inne, które mogą występować. Takie leczenie obejmuje właśnie te współzakażenia. Takie leczenie to jest leczenie co najmniej dwoma i trzema antybiotykami w długim okresie czasu. Zależy od rodzaju patogenu, który mamy i zależy od czasu leczenia, reakcji na to leczenie naszego organizmu na grupę antybiotyków, która jest podawana, jak reagujemy. Co ważne, Co ważne, przepraszam, jakiś telefon. Co ważne, kochani, jest to leczenie inwazyjne, nie dla każdego. Niektórzy będą komunikować, że bolą ich żołądki, że nie dają rady przejść przez to leczenie, że antybiotyki mają skutki uboczne. Oczywiście to jest racja, w niektórych przypadkach wygląda to, kochani, mniej więcej tak, że stawiamy sobie korzyści za i przeciw. Teraz tak, w mojej ocenie, w moim doświadczeniu, z tego co obserwuję u wielu ludzi, którzy wracają do zdrowia po leczeniu ilacowym, a którzy byli w ciężkich stanach, należy sobie wziąć korzyści z tego, jakie niosą ze sobą skutki uboczne antybiotyki, no i oczywiście jakie niosą ze sobą skutki nieleczonej boreliozy i koinfekcji współzakażeń. Wygląda to, kochani, mniej więcej tak, że u ludzi, u których jest rozwinięta Bartonella i babesioza, życie staje się naprawdę ciężkie. I tutaj nie ma o czym rozmawiać, jeżeli, nie wiem, nie boimy się antybiotyków, to oczywiście korzyści z ich stosowania mogą być niewspółmiernie większe niż straty po ich stosowaniu. Kolejną metodą, taką pomiędzy ILAC i IDSA, która tak naprawdę niedawno się rozwinęła, czy jakimś tam pomysłem, nazywają ją metodą Schichmana, polega na stosowaniu jednego antybiotyku i otoczce protokołów ziołowych, czyli doksycyklina i do tego protokoły ziołowe ukierunkowane na boreliozę, ryfampicyna i do tego protokoły ziołowe ukierunkowane na bartonellę, babesioza, czyli plaquenil i do tego protokoły ziołowe ukierunkowane na dany patogen. Antybiotyk bierzemy miesiąc czasu, protokoły ziołowe na przykład 3 miesiące czasu. Zmieniamy grupę patogenów, znowu jeden antybiotyk przez 30 dni, protokoły ziołowe przez kolejne dalej 2 miesiące, czyli zioła bierzecie, nie wiem, 3 miesiące, antybiotyk miesiąc, potem znowu nowe protokoły ziołowe 3 miesiące, nowy antybiotyk miesiąc i tak dalej. Czyli przy każdej zmianie protokołów ziołowych, zmianie patogenu, który chcecie, nie wiem, leczyć, zmieniacie też antybiotyk. Tak to mniej więcej wygląda. Bardzo fajna i przyjazna metoda dla osób, które boją się przewlekłej antybiotykoterapii. Bardzo fajna i ciekawa metoda dla osób, u których leczenie jednym antybiotykiem jest za małe. Warto o tym pomyśleć. Jeżeli mowa o już medycynie nieakademickiej, to oczywiście fitoterapia. Ja akurat uważam, że w mojej ocenie fitoterapia komplementarna przynosi świetne efekty, czyli stosowanie modelu protokołów ziołowych która obejmuje wszystkie grupy patogenów odkleszczowych, pasożyty, wirusy, pierwotniaki i bakterie, czyli generalnie bierzecie sobie ziółka ukierunkowane, gdzie literatury medycznej jest mnóstwo na ten temat, ukierunkowane na dane grupy patogenów odkleszczowych. Wiadomo, że jest to leczenie metodami naturalnymi, w zasadzie nie powinniśmy mówić leczenie, tylko terapię metodami naturalnymi, które tak naprawdę przynoszą też bardzo fajne efekty. Bardzo wiele osób komunikuje, że bez antybiotyków ich stan psychofizyczny znacznie się polepszył. Do tego dochodzą później różnego rodzaju terapie biorezonansami, ozonoterapię, różnego rodzaju wlewy, komory normobaryczne, hiperbaryczne. Natomiast te wszystkie metody ja bym potraktował jak szeroko rozumianą fizjoterapię wspierającą procesy zdrowienia. Pamiętajcie o tym, nie traktować tego jako główny wyznacznik waszej terapii, ale jako dodatek do którejś z tych, które wymieniłem. Albo ziółka, albo Schichman, albo ILADS, albo IDSA. Pamiętajcie, taki jest wybór. Co wybierzecie, zależy od was. To, że panu A pomogła terapia A, nie znaczy, że wam pomoże. Każdy, pamiętajcie, organizm jest inny. Każdy terapeuta, lekarz, ktokolwiek, dietetyk, fitoterapeuta ma inne podejście. Nie ma dwóch takich samych przypadków. Każdy organizm to inna fizjologia. Każdy organizm inaczej reaguje na to bądź na tamto. To, że antybiotyki komuś zaszkodziły, tobie mogą pomóc. To, że jeden antybiotyk panu, nie wiem, X nie pomógł, panu G może pomóc. Pamiętajcie, opinie innych ludzi są ważne, ale to jest wasze leczenie i opinia pani Kasi wcale nie musi być taka sama jak u was. To tak jak z filmami, są oceny innych ludzi, jedni skrytykują, ale wam te filmy mogą się podobać. Dokładnie tak samo jest z terapiami, tak samo jest z leczeniem. To, co nie pomogło innemu, pamiętajcie, wam może pomóc. Ważne, że jak będziecie przechodzić przez jakąkolwiek z tych terapii, robić to z kompetentną osobą. Ważne, żebyście wy na pierwszym wywiadzie wiedzieli, jak rozmawiać z terapeutą, jak wyczuć i wyczaić jego kompetencje, o co się go zapytać, żeby sprawdzić, jaką on ma wiedzę. To od was i od waszego przygotowania tak naprawdę zależy, czy Wyczaicie kompetencje tego terapeuty. Bardzo często jest tak, że wy tego nie wyłapujecie, bądź macie wątpliwości, ale idziecie w ten rodzaj terapii i za, nie wiem, miesiąc, 2, 3, 4, 5, pół roku, rok czasu okazuje się, że jesteście z ręką w cudzysłowie w nocniku, bo ktoś się okazał niekompetentny. Dlatego wasze przygotowanie, wasze pytania na pierwszą wizytę muszą być tak skonstruowane, musi być ich tyle, żeby sprawdzić kompetencje terapeuty, któremu powierzacie swoje zdrowie. Pozdrawiam Was serdecznie, Michał, pogotowie odkleszczowe.pl. Do usłyszenia.